Ja osobiście uważam, że w tym momencie ta lista może wyrządzić więcej złego niż dobrego, jeżeli pracodawcy chcieliby po prostu samodzielnie się do niej stosować. Pracodawcy i oczywiście pracownicy. Ta lista ma charakter niewiążący, ona stanowi pewną wskazówkę, w mojej ocenie błędną, i ja bym nie zachęcała osobiście, żeby pracodawcy, pracownicy, zleceniobiorcy, zleceniodawcy zagłębiali się w tą listę, bo ona może wywołać szereg e, nieporozumień e, i wątpliwości.
Mhm.
Jak pewnie analizowałeś e, tą listę, no to tam jest praktycznie dziesięć pytań e, dotyczących, jedenaście, przepraszam, jedenaście pytań dotyczących wynagrodzenia, które nic nie wnoszą. Idea jak najbardziej jest słuszna, natomiast samo wykonanie, jak to bywa, nie do końca.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
Witam wszystkich w nowym odcinku podcastu Po ludzku o B H P. No dzisiaj porozmawiamy sobie o takiej no trochę kontrowersyjnej rzeczy, ale zdecydowanie to nasze nagranie wymaga pewnego wprowadzenia, bo dzisiejszą moją gościnią jest Martyna Dziedzic, którą, no, którą już nagraliśmy pewien odcinek, tak? Wzięliśmy sobie na tapet ten nowy projekt zmieniającej ustawę dotyczącą Państwowej Inspekcji Pracy. No ale kurczę, zanim ja zdążyłem to obrobić, zanim zdążyłem to opublikować, to po pierwsze ten projekt zaczął tak trochę nabierać dziwnych, dziwnych trendów, a po drugie, no chyba decyzją szefa wszystkich szefów, czyli premiera, wydaje mi się, nie wiem, jeżeli się mylę, to, to wyprostuj mnie, on chyba na chwilę obecną chyba trafił do kosza.
Tak, y, dość mocno trafił, jest w tym koszu, czekamy na jego wyciągnięcie z kosza, bo w mojej ocenie on długo w tym koszu nie będzie mógł e, leżeć, a to z tego względu, że tak jak ostatnio rozmawialiśmy, dlaczego ta ustawa, te zmiany do Państwowej Inspekcji Pracy muszą wejść, to są po prostu środki z K P O. No niestety tak się e, stało, nie stało, stety, niestety, tak, że po prostu em, Polska, żeby otrzymać środki unijne, no będzie musiała dokonać pewnych zmian e, w zakresie uprawnień Państwowej Inspekcji Pracy. No tak jak rozmawialiśmy o, ym, ostatnio, te zmiany są zbyt daleko idące i jednak troszeczkę Polska poszła nie w tym kierunku, co trzeba i to nie jest uzasadnione tym, żeby otrzymać te środki, tak dalece idące zmiany. No ale zobaczymy, co czas pokaże i czy faktycznie rząd się mocno zreflektował, czy to jest po prostu chwila, em, jakby, e, dania oddechu i ponownie spotkamy się z podobnymi zapisami, które w dużej mierze mogą naruszać, e, wręcz łamać konstytucję.
Jak już zdążyliście się zorientować, no sądząc po języku, którym przemawia do nas Martyna, zdecydowanie widać tu prawnicze wykształcenie. Martyna, przedstaw się, kim faktycznie jesteś, co faktycznie robisz na, na co dzień, że no, wybrałem cię do, do nagrania podcastu, bo jesteś świetną osobą, jeśli chodzi o rozmowę właśnie o między innymi o Państwowej Inspekcji Pracy.
No nie da się ukryć, że jestem prawnikiem, jestem adwokatem, wspólnikiem w kancelarii LawinHR, gdzie zajmujemy się kwestiami dotyczącymi właśnie zatrudniania, zwalniania i takiej całej otoczki z pracownikami. To są kwestie, z którymi na co dzień się mierzę, dlatego tutaj znaleźliśmy pole do licznych dyskusji właśnie, Piotrze, i dobrze nam się rozmawia. Też bardzo lubię kwestie związane z B H P-em i związkami zawodowymi i to są moje takie koniki. Oczywiście w zakresie prowadzonej działalności też dużo szkolimy, dużo działamy też pro bono, w sensie dzielimy się chętnie wiedzą, stąd różnego rodzaju artykuły w prasie, czy też właśnie występowanie w różnego rodzaju podcastach.
Super. Powiedz mi jeszcze tylko troszkę na, nawiążę do tego projektu Państwowej Inspekcji Pracy, no bo wydaje mi się, że na pierwszy ten front został tylko wysunięty ten element typu no tej zamiany tych umów cywilnoprawnych na te umowy o pracę i, i przynajmniej w tych nagłówkach, które gdzieś tam się pojawiały, to, to się, to się, to się ciągle przewijało. Czy to jest główny powód faktycznie wycofania w chwili obecnej tego, tego, tego projektu?
Aktualnie tak, aktualnie zauważono, że zapewne zbyt daleko idące są właśnie te uprawnienia Państwowej Inspekcji Pracy. Ja mam taką nadzieję, bo jakby otwarcie nie mówi się wprost, dlaczego wyrzucono tutaj te, tą ustawę do kosza, ale mam wrażenie, że to jest główną przesłanką i gdzieś się w kuluarach mówi, że lobby pracodawców było zbyt duże, żeby po prostu taką ustawę u nas wprowadzić. Więc wydaje mi się, że to jest główną przesłanką, dlaczego ona trafiła do kosza, ale dobrze wskazujesz, że nie tylko w tej ustawie były, były uregulowane nowe kwestie dotyczące uprawnień P I P, ale też był szereg innych kwestii poruszanych, o których sobie mieliśmy ostatnio przyjemność rozmawiać, między innymi zwiększanie kar finansowych, jeżeli chodzi o pewne działania skierowane przeciwko pracownikom, pewne innowacje w zakresie kontroli Państwowej Inspekcji Pracy, która miała być dokonywana także w formie zdalnej i pewne inne jeszcze kwestie, o których mieliśmy przyjemność rozmawiać. Natomiast czy one ponownie wylądują w tym projekcie? Zobaczymy.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
No na chwilę obecną mamy taką tradycyjną formę, bo główny inspektor pracy jakby podsunął pewne rozwiązanie, a mówimy to o checkliście, bo właśnie checklista dla pracodawców będzie stanowiła temat dzisiejszej naszej rozmowy. No, Państwowa Inspekcja Pracy zaproponowała taką checklistę, którą rzuconą dla pracodawców, mówiąc: mój drogi pracodawco, masz tu magiczne czterdzieści dwa punkty. Ja przepraszam, że ironicznie, ale, Ale już jest to ode mnie, ode mnie silniejsze, może to od razu pokazuje w tym momencie kierunek, jeśli chodzi o, o w którym ja bym obrał, jeśli chodzi o tą rzecz, tą rzecz checklistę. Ale dobrze, dostajesz checklistę, sprawdź sobie, czy może któryś z pracowników, albo może umowę, którą sporządziłeś z, pra-, z pracownikiem, albo, znaczy nie tyle z pracownikiem, ale z pracobiorcą, może powinna zostać przekształcona, tak?
Mhm.
czterdzieści, czterdzieści dwa punkty? Dobra.
Tak, dobrze pamiętasz, czterdzieści dwa punkty, ja nawet na drugim monitorze mam tutaj e, tą listę. E, wyczuwam e, już Twoje zdanie na ten temat. Nie mieliśmy przyjemność e, o tej liście rozmawiać wcześniej, natomiast e, widzę, że będziemy mieli podobny stosunek do tej listy. Ja osobiście uważam, że w tym momencie ta lista może wyrządzić więcej złego niż dobrego, jeżeli pracodawcy chcieliby po prostu samodzielnie się do niej stosować. Pracodawcy i oczywiście pracownicy, bo mówi się, że to jest swoistego rodzaju lista samokontroli, która może stanowić pełen kierunek zarówno dla pracodawców, jak i pracowników. Natomiast w mojej e, ocenie jest ona wadliwie e, sporządzona, jest mocno stronniczo, mocno e, w pewien sposób nakierowująca na pewne odpowiedzi, ale także mam wrażenie, że nie do końca autorzy znają obecne wyroki sądów najwyższego, obecne realia rynkowe i przyznam się szczerze, że w niektórych momentach także obowiązujące przepisy. Ten brak znajomości obowiązujących przepisów niestety szczególnie widoczny jest w kwestiach związanych z B H P-em. I dlatego w mojej ocenie ta lista, szczególnie w kwestiach związanych właśnie z bezpieczeństwem i higieną pracy, może wyrządzić więcej szkód niż dobrego, jeżeli jakiś pracodawca zapozna się z nią i nagle powie: hola, hola, to ja nie mogę skierować mojego pracownika, przepraszam, mojego zleceniobiorcy na badania lekarskie, ja nie mogę mojego zleceniobiorcy szkolić z kwestii związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy czy z instrukcji stanowiskowych, bo będzie zaraz pracownikiem. No nie tędy droga, bo znamy obowiązujące przepisy i wiemy, że szczególne obowiązki są nakładane na e, pracodawców. I mówię tutaj, pewnie ty doskonale znasz ten artykuł, o tym artykule trzysta cztery Kodeksu Pracy i trzysta cztery z indeksem jeden Kodeksu Pracy, który mówi wprost, że pewne obowiązki, wymogi w kontekście zasad bezpiecznego i higienicznego kształtowania warunków pracy należy także stosować do osób, które nie są zatrudnione na umowach o pracę, czyli między innymi zleceniobiorców, osoby zatrudnione w ramach B dwa B, tak? Więc to mi się skrajnie nie podoba.
Dobrze, wiecie, bo zdecydowanie jednak jest to podcast dla B H P-owców w głównej mierze. No to faktycznie ja takie z tych czterdziestu dwóch punktów, e, wspomniałaś już o badaniach lekarskich, czy jeszcze coś byś takie, ja to tak nazywam, kwiatki mogła z tej, z tej całej magicznej listy powyciągać albo pokazać, gdzie kurczę faktycznie, no, no zdecydowanie znak zapytania, gdzie co najmniej powinien się pojawić, żeby nie powiedzieć, że powinno być to od razu wyrzucone z tejże listy.
Dokładnie, jeżeli słuchają nas pracodawcy, mam nadzieję, że tak będzie, to niech zwrócą uwagę na artykuł trzydziesty dziewiąty. Jeżeli chodzi o ten artykuł, prze-, przepraszam, nie artykuł, tylko chodzi mi po prostu o punkt z tej listy.
Mhm, punkt, punkt z listy.
Tutaj punkt z listy, tu się zagalopowałam, nie artykuł, tylko punkt z listy. W świetle tego punktu pracobiorca jest zobowiązany stosować przyjęte w zakładzie procedury i instrukcje technologiczne, w tym dotyczące bezpieczeństwa jak pracownik. No zobacz, to jest dokładnie to, o czym mówię. No w ramach obowiązujących przepisów tego artykułu trzysta cztery to wręcz w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy taki zleceniobiorca musi dostosować się do obowiązujących w zakładzie instrukcji i te instrukcje w kontekście bezpiecznego, higienicznego wykonywania pracy, one nie będą inne dla pracownika i dla zleceniobiorcy, tak? One muszą być tak, e, takie same, bo one tak samo mają chronić życie i zdrowie pracowników. Tak samo w kontekście stosowania środków ochrony indywidualnej i ochrony zbiorowej zleceniobiorca także powinien stosować te same środki ochrony indywidualnej i zbiorowej jak pracownik. I to mówią wprost te przepisy, o których wspominałam wcześniej. Co więcej, te przepisy, wprost obowiązujące przepisy nakładają wprost na osoby, które nie są zatrudnione w ramach umowy o pracę, obowiązek stosowania się do poleceń w zakresie właśnie bezpiecznego i higienicznego wykonywania pracy. Więc jak zobaczysz wcześniejszy punkt, który daje takie pytanie, czy pracobiorca ma obowiązek stosować się do poleceń prac-, pracodawcy, no to tutaj kolejny raz zaświeca mi się lampka, ale jakich poleceń? Bo jeżeli chodzi o polecenia w zakresie B H P, to tak, czy to jest niezależnie, czy to jest zleceniobiorca, czy pracownik, to oni mają obowiązek stosowania się do poleceń pracodawcy lub też zleceniodawcy i w żadnym razie nie może to świadczyć o tym, że to jest stosunek pracy. Tak samo ja, doradzając swoim klientom, kierując się artykułem trzysta cztery Kodeksu Pracy w zakresie kierowania pracowników na badania profilaktyczne, czy też szkolenia, instruktaże B H P, mówię wprost, jeżeli są to prace, które generują ryzyko wypadkowe dla e, zleceniobiorców, e, czy osoby zatrudnione na B dwa B, to tak, z ostrożności skierujmy je na badania lekarskie, e, przeszkolmy je, udzielmy instruktażu, żeby te osoby były w stanie bezpiecznie i higienicznie e, wykonywać te obowiązki. I jak najbardziej jest to dopuszczalne, a jak się zagłębimy w ogóle w orzecznictwo Sądu Najwyższego, to Sąd Najwyższy mówi, że taka praktyka Wskazuje właśnie na to, że pracodawca należycie realizuje nałożone obowiązki, jest wręcz koniecznością, tak? Więc no, ja widzę tutaj pewne no, problemy, jakie mogą zaistnieć, jeżeli dany pracodawca czy, czy pracownik, zleceniobiorca zapozna się z tą listą i zacznie tutaj mieć pewne problemy interpretacyjne, bo jednak te pytania nie są precyzyjne.
O, cześć! Właśnie obrabiam kolejny odcinek podcastu Po ludzku o B H P, żeby mógł on trafić do Ciebie w najbliższą środę. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to może wesprzesz mnie w serwisie Patronite. Twoja pomoc pozwoli mi nagrywać regularnie, kupić lepszy sprzęt, zlecić obrabianie odcinków zawodowcom, czy też może przenieść się do profesjonalnego studia. Wejdź na patronite kropka p l, link znajdziesz poniżej i wybierz jeden z dostępnych progów. Będę Ci ogromnie wdzięczny z całego serducha. Właśnie dobrze, że powiedziałaś o czymś takim jak ta precyzja, bo szeroko, znaczy szeroko komentowane w internecie jest właśnie dość ogólny charakter tej całej listy, bo, bo faktycznie tam są takie pytania, część z nich wymieniałeś faktycznie, które, które stawiają dość duży znak zapytania, ale na przykład wiem, że jedno z pytań jest takich, czy pra-, pracobiorca posiada odpowiednie kwalifikacje.
Mhm.
Co to znaczy, tak? Czy wiesz, to, jakimi kategoriami?
Prawda? A, a, a czy zleceniobiorca musi być bez kwalifikacji, czy pracownik ma być bez kwalifikacji?
Tak.
To ja się zastanawiam, jaka tutaj odpowiedź jest dobra, jakim kluczem.
Znaczy właśnie, bo to są często, o, dokładnie, to sobie powiedziesz, którą odpowiedź należy zaznaczyć, żeby, nie wiem, ewentualnie inspektor pracy, który się zjawia na, w czasie takiej kontroli i sobie, nie wiem, zerknąłby na taką listę, albo czy, żeby on nam nie wyciągnął sytuacji takiej, że kurczę, no tu, tu jest złamanie prawa i, i powinniśmy przekształcić pewną, pewną umowę, tak?
Tak.
Bardzo, bardzo, bardzo <laughs> ogólnie jest to, jest to wrzucone.
Nie mam pojęcia.
No ale dobrze, ale z drugiej strony trochę broniąc głównego inspektora, bo to, to jest fajny chłop, ten się tak występuje, wiesz co, często go tam słyszymy i teraz nawet takie rolki kręci, jest super. Rzucenie jest hasła takiego, że to ma być taki element takiej, takiej trochę podpowiedzi. To nadal jest gdzieś tam, mówię, ta lista jest trochę taką ruchomą, płynną, taką, taką, nie wiem, tworem czy nie tworem. Ja na razie wam coś pokazuję, możemy nad tym popracować, ale powiedzmy, ona jest nieobowiązująca, bo to nie znaczy, że teraz każdy pracodawca musi ją na, na bank odfajkować i każda wizyta, nie wiem, inspektora zaczyna się od tego, żeby pokazać taką listę, czy macie takich pracowników. To jest pewna dowolność, jest to jakiś taki krok. No może trochę ułomny, ale jakiś krok jest. No to może, kurczę, może jakieś pozytywy z tej listy? Potrafisz wyciągnąć coś?
Wiesz co, przede wszystkim musimy to zaznaczyć. Ta lista ma charakter niewiążący, ona stanowi pewną wskazówkę, w mojej ocenie błędną i ja bym nie zachęcała osobiście, żeby pracodawcy, pracownicy, zleceniobiorcy, zleceniodawcy zagłębiali się w tą listę, bo ona może wywołać szereg e, nieporozumień e, i wątpliwości e, i mogą, i może prowadzić, tak jak nawet w, w tym, w związku z tym, co powiedziałam wcześniej, w kontekście tego B H P-u, do wyrządzenia szkody zleceniobiorcom, aniżeli tutaj polepszenia ich warunków zatrudnienia, więc ja do niej jestem bardzo sceptyczna.
Mhm.
Do tego, co robi pan inspektor Marcin Stanecki, to on robi świetną robotę. Ja osobiście go śledzę. Uważam, że w końcu P I P wyszedł naprzeciw potrzebom i pracodawców, i pracownikom, i pracowników, i jakby też um, medialnie udziela wielu bardzo fajnych, pożytecznych wskazówek, dlatego liczę na to, że po jakimś czasie lista ta w niedługim czasie zostanie jakby zmodyfikowana, bo też taki jest plan. To jedynie ma stanowić wstępny projekt, niewiążący projekt, natomiast jak by się jakimś cudem zdarzyło, że pan mecenas będzie nas tutaj słuchał, no to mam dużo uwag i jednak ta lista powinna być mocno zmodyfikowana, tak żeby ona w końcu przystała do obecnych realiów rynkowych. No zwróć, Piotrze, uwagę na chociażby zaczynamy listę. Jest pierwszy punkt. I pierwszy punkt brzmi tak, pytanie. Strony, pracobiorca i przedsiębiorca dobrowolnie zobowiązały się do wzajemnych świadczeń. I jaki, jaki jest klucz? Co się stanie, jak nie, jak niedobrowolnie?
No, znaczy, no właśnie, która odpowiedź jest prawidłowa w tym momencie?
Ale ja się pytam, to ktoś kogoś przymuszał? Dobrowolnie. Co, co w ogóle znaczy ten wyraz dobrowolnie? Jakby niedobrowolnie ktoś został zobowiązany do tych świadczeń, no to tutaj trzeba by było zawiadomić prokuraturę. No, wiesz, ja totalnie nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi w zakresie. Ja jako prawnik mam problem z odpowiedzią na, na tak postawione e, pytanie. Mam problem z pytaniami e, takimi w stylu e, pracobiorca otrzymuje za pracę wynagrodzenie. Wynagrodzenie jest w pieniądzu. No, no, no czytam i nie wierzę, tak? To, to w jaki sposób ma ten, czy to zleceniobiorca, czy pracownik być wynagradzany? Czy kluczem jest wynagradzanie, nie wiem, zleceniobiorcy w tokenach, czy w jakimś inny sposób, czy jakaś wzajemne świadczenie?
To, to, już, to już poszłaś po nowoczesności. Ja myślałem, że to w takich jajkach albo jakiś, wiesz co, w innych, w, w kiełbasie albo w serze, ale to, to jednak w tokenach to jest i...
Ja, ja widzisz, idę z duchem czasu, więc tak, może jakieś kryptowaluty, no zobaczymy, co czas pokaże, może tutaj będzie jakiś kierunek, natomiast no takie pytania, no to ja nie wiem, w jakim celu ono w ogóle mają miejsce.
A, no, zdecydowanie.
Jak pewnie analizowałeś e, tą listę, no to tam jest praktycznie dziesięć pytań e, dotyczących, jedenaście, przepraszam, jedenaście pytań dotyczących wynagrodzenia, które nic nie wnoszą. Naprawdę, one nic nie wnoszą. To...
Znaczy, ja, ja ci powiem, bo myśmy tam gdzieś, gdzieś analizując tą listę, to, to z tych czterdziestu dwóch tam, kurczę, żebym nie skłamał, ale bodajże chyba dwanaście było takich, których można byłoby zostawić i one by miały jakiś taki głębszy, głębszy sens, który można było zrobić z czterdziestu dwóch. To trochę, trochę ich faktycznie gdzieś tam dość mocno nam to ogranicza. Ale ja się zastanawiam nad bardzo ważną rzeczą.
Mhm.
Lista została opublikowana, narzucona do użytkowania. No ktoś nad nią musiał pracować. No i kurczę, i widzisz, i to się zastanawiam, z całym szacunkiem, nie potrzebowałaś, nie wiadomo, studiów e, tych, tego dokumentu przez, nie wiem, przez rok czasu, żeby go dokładnie gdzieś tam, mówię, przeanalizować. To jest często, mówisz, pierwsze pytanie od razu mówisz, wow, tak? Kto, kto w ogóle, co, jak? Kto, kto w ogóle stoi za takim dokumentem i że komuś jednak jakaś taka lampka się nie zaświeciła, że może jednak nie do końca to jest fajny dokument.
Nie chciałabym, wiesz co, powiem Ci szczerze, dokonywać publicznie oceny osób, które ten dokument e, sporządzały, jakby e, czymś na pewno się kierowały. Ja nie rozumiem, czym jako praktyk prawa pracy e, i e, który na co dzień sporządza i to umowę o pracę, i to e, umowy zlecenia, i to jakieś kontrakty B dwa B, no, no No to nie, to nie, to nie tędy droga. I naprawdę jeszcze pracując w sądzie pracy, e, zajmowałam się ustalaniem istnienia stosunku pracy, to mój chleb powszedni i jakby tu sąd też by złapał się za głowę, tak? Tutaj absolutnie te pytania, te przesłanki, które gdzieś tam mam wrażenie mają iść w kierunku właśnie podważenia, no to, no to nie przystoją do obecnych realiów. I ja mam taki apel po prostu, żeby do tego usiąść na spokojnie jeszcze raz, przemyśleć pewne kwestie, skupić się bardziej na kwestiach związanych podporządkowaniem, kierownictwem e, pracodawcy, mając na względzie to, że e, wynagrodzenie wypłaca się dzisiaj w pieniądzu, mając na względzie to, że wypłaca się nawet przy kontraktach B dwa B wynagrodzenie w stałym terminie, no ludzie chcą wiedzieć, kiedy mogą oczekiwać pieniędzy za wykonane nawet usługi, bo mamy zobowiązania finansowe w, w czasach dzisiejszych, że standardem jest oczekiwanie od zleceniobiorcy czy kontraktora tego, żeby pojawiał się w określonych godzinach. Ja nie mówię o pracy od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej, ale standardem jest, że w przypadku jakiejś konieczności czy udziału w spotkaniach, czy z kontrahentem, no oczekuje się pewnych ram wykonywania tej usługi. Też kwestia jest do doprecyzowania w zakresie poleceń. Ja bym nie chciała, żeby zleceniodawcy po zapoznaniu się z tą listą mieli takie przeświadczenie: o matko, to ja nie mogę dać wskazówek mojemu kontraktorowi, to ja nie mogę dać mu instrukcji w zakresie wykona- wykonywanego zlecenia, bo zaraz to będzie polecenie. No nie, może, może instruować, tylko chodzi tutaj o to, żeby to nie były bieżące polecenia w zakresie wykonywanej pracy. Więc tutaj naprawdę trzeba poświęcić troszeczkę więcej czasu na to, żeby ta lista no, miała rację bytu i była faktycznie drogowskazem, bo po to ona ma być, że ma być drogowskazem dla pracodawców, pracowników, zleceniobiorców i świadczeniobiorców, no ale w tym momencie ona ewidentnie nie jest.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
No ale poczekaj, poczekaj, mówisz drogowskazem, to może jest jakaś grupa, która, nie wiem, na podstawie tej listy coś zyskuje. Powiedzmy, no pracodawcy może niekoniecznie, ale może właśnie zleceniobiorcy, teraz sobie ktoś taki, wiesz co, może nieszczęśliwi, której przymuszono go do wykonania takiej pracy, płacą mu w jajkach i wiesz co, i on nagle dostaje taką listę i mówi, koniec, tu jest, proszę bardzo, mam tu czarno na białym, ciach.
Mm, nie, w oby, zarówno w mojej ocenie jest ona nieprzydatna dla pracowników i zleceniobiorców, dlatego że ona zakłóca obraz jakby zarówno stosunku pracy, jak i świadczenia usług.
Ach, czyli nie ma, <laughs> czyli jakiś...
Nie,
Ja znowu, trzymając się opcji, że, że pan, pan, pan minister to jest fajny, fajny facet, jakiś plus jednak?
jest wyjątkowo fajnym, <laughs> myślę, że on za tą nie odpowiadał listę. Ja podchodzę do tego jako dokument mocno wymagający pracy do dopracowania i może ostatecznie będzie połowę krótszy, ale bardziej precyzyjny, nie tak mocno stronniczy, będzie u-, zawierał inne określenia, no bo zobacz, nawet tu jest kwestia tak, pracobiorca, no to też już trochę sugeruje, że to jest jednak ten pracownik. Kwestia, n-, nie pojawia się na przykład, wy-, czy dana osoba wykonywała usługę, cały czas pojawia się wyraz praca. To wszystko jakby w mojej ocenie ma nakierować na to, że dany zleceniobiorca, dany świadczeniobiorca jest po prostu pracownikiem. I tyle.
No okej. No, znaczy rozumiem, że jednak mówię, jako <laughs> tak nie zwolenniczka tejżeż listy, podałaś też parę rozwiązań. To mi przypomina, taka grupa B H P-owców też się zebrała, bo pojawiła się aktualizacja do rozporządzenia dotyczącej podpisu elektronicznego. I nagle wielki szał, taki, wiesz co, znaczy pierwsze nagłówki były fantastycznie super, tak, jak żeśmy zaczęli się wczytywać, to stwierdziliśmy, że kurczę, no więcej wątpliwości niż tam, niż tam faktycznie jakiś rozjaśnień ten dokument wnosi. I też zastanawialiśmy się, kto jest za niego <laughs> odpowiedzialny, kto go dopuścił, mówiąc, że jest fajny i, i, i wrzucamy go i, i niech on tam, niech on tam działa. No cóż, no, panie główny inspektorze pracy, może taka sugestia od nas tu, małych żuczków, że może warto, znaczy pomysł jest spoko, sam pomysł jest spoko, tylko że może, może go należy skrócić, może go należy przeanalizować z, z osobami, z praktykami może przede wszystkim, tak, jeśli chodzi o rzeczy, które, które są, bo, bo myślę, że ten praktyczny aspekt, jeżeli to ma służyć pracodawcom, jeżeli my to mamy wrzucać, że każdy, że tak powiem, mówię, pracodawca mógłby sobie coś takiego przeanalizować, nawet pracownik, pracobiorca, zwał jak zwał, mógł sobie gdzieś tam, mówię, przeanalizować, ale żeby były jasne wytyczne, które, które pokazują, że no okej, jest więcej za, że to powinna być umowa o pracę, a niekoniecznie umowa cywilno, cywilnoprawna, po to, żeby to faktycznie służyło pomocą, a nie robiło więcej wątpliwości, bo mamy chyba kolejny trochę martwy dokument, tak, że trochę żeśmy na, na, w internecie się tu nagadało, pojawiło się wielki szał, A tak naprawdę to chyba on tam, mówię, chyba poważnie przez większość jednak pracodawców nie będzie traktowany i nikt go nie będzie analizował, żeby go tam wrzucić w akty.
Tak, idea jak najbardziej jest słuszna, natomiast samo wykonanie, jak to bywa, nie do końca. E, dziękuję za ten apel, bo dokładnie miałam takie same e, wnioski, żeby w końcu takie dokumenty robili praktycy e, prawa pracy, ludzie, którzy na co dzień się tym zajmują i wspierają e, przedsiębiorców właśnie w przygotowywaniu e, dokumentów i zatrudnianiu pracowników. E, Na ten moment powiem szczerze, lepiej jest, żeby ten dokument pozostał martwy, gdzieś tam leżał sobie w zapomnieniu, bo tak jak powiedziałam, tego się będę trzymać. W tym kształcie on jest w stanie wyrządzić więcej szkód niż pożytku.
No cóż, no, opinia nasza bardziej po stronie <laughs> negatywnej, jeśli chodzi o checklistę. Bardzo serdecznie dziękuję Ci, Martyno, za dzisiejszą rozmowę. Przypomnę, że gościnią była Martyna Dziedzic, prawniczka, specjalistka, specjalizująca się w prawie pracy, no z którą, no może niekoniecznie żeśmy aż tak rozłożyli tą, tą checklistę, ale myślę, że stwierdziliśmy, że kurczę, tu w sumie trochę nie ma co rozkładać, tak? Tu jest bardziej element typu eliminować i, i checklista.
Dokładnie.
Raczej nie, raczej nie będzie stanowiło szału dokumentacyjnego w, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a raczej przynajmniej w takiej formie. Mamy jednak nadzieję, że, że może, te, może czy ta informacja, czy ogólnie szeroko informacje dotrą do, do pana i, i wyciągnie z nich wnioski i może kolejna checklista, którą zaproponuję, będzie już fajniejsza, bardziej przydatna przede wszystkim, praktyczniejsza, bardziej przydatna, bo to chyba na tym by to wszystko polegało. No?
Dokładnie.
Dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Jeśli masz jakieś pytania albo jest temat, o którym chciałbyś usłyszeć w podcaście, to napisz na adres poludzku o b h p małpa gmail kropka com.